Za chwilę zapytamy przypadkowego przechodnia, co myśli o kolejce dzisiejszej w Tesco. Jest piątek. Przepraszam, co pan myśli, przypadkowy przechodniu, o kolejce w Tesco?
Dobrý deň.
Dobry dzień.
No, dneska je celkom dlhá, ale celkom rýchlo sa pohybuje, takže je to spoko všetko.
Aha, to dziękuję za informację.
Spoko, spoko.
Do usłyszenia, pozdrawiam. Okay, let's go with next one. Chrząszcz brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie. But I know it's so long. Maybe let's do in one by one, word by word. Chrząszcz
Chrząszcz.
Chrząszcz.
brzmi w trzcinie.
Brzmi świnie.
Say again.
Chrząszcz brzmi w trzcinie. Brzmi w trzcinie.
Bumipczynie.
W Szczebrzeszynie.
Szczebrzeszynie.
Do you know what does it mean? Właśnie się dowiedzieliśmy, że <laughs> w zasadzie jedna osoba wsiada do jednego, a ja usiadłem w dwóch. A facet, który mnie oglądał, <laughs> jak zapatrzył? How he looks at me? <laughs> Yeah, that's so funny. Więc <laughs> korzystając jednocześnie z jednego, mniej ryb po prostu by mnie zjadło. Nieco krótkie wideo, a nieco na inny temat. Na temat zabezpieczeń. Ewentualny temat zabezpieczeń, na przykład bramy. Byłem w miejscu, gdzie brama została już zamknięta i tam było ostrzeżenie, że jest antywspinaczkowa farba, nie? Co to znaczyło? Że w momencie, gdy zacząłem przeskakiwać przez bramę, gdy ją chwyciłem wyżej, to się właśnie stało. To jest, nie wiem, jakiś smar, coś tego typu, żeby odstraszyć ewentualnie ludzi, którzy chcą się wspinać.
Ale to sú malé kone, to nie sú osle. Aj.
Osły, dwa osły, fajne.
Ale oni plujú, vieš o tom?
Na mnie nie, na ciebie tak.
Jak ťava. Vieš, čo je ťava?
Lama chyba.
Mhm.
Osły chyba słuchają, albo po prostu uznały cię za swojego, wiesz.
Mhm.
Uznały cię jak swojego i przyszły do ciebie.
Oni przyjechali, lebo oni cítia. Oni to smell.
Aha, bo śmierdzisz jak osioł, no to możliwe, no. Zacząłem kamerować, jaki koń zdziwiony.
Fajna pogoda, jest jakieś 20 stopni. Pogoda zachęca do wyjścia. No i my się skusiliśmy. Tutaj widzimy zwierzęta, które można spotkać w parku. To, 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 to i takie coś też możemy spotkać w parku. A se hej, jedziemy.
Fajny.
Nie dotykaj psa, bo się pies czymś zarazi.
Čo sa?
<laughs> Bo się pies czymś zarazi.
Zarazi?
<laughs>
To čo značí?
Nie dotykaj psa, bo się czymś zarazi. Dziwnie się patrzą. Sam bym się też dziwnie patrzył.
Cítim pivo. Byt.
No, połykaj. Posmakuj i...
Moc nedobre.
<laughs> Nie?
Ja myslím, nie. Niečo mi tam chýba. Jak to má byť, že energy drink a o smaku piva, no nechutí to ani ako energy drink, ani ako pivo.
No, o smaku piwa.
Také... Chujovina.
Nie kupiłbyś tego innym razem?
Už nie. Toto by som už určite nekúpil.
Dobra, dziękuję.
Spoko do shopu. Nie?
No.
A ona prejehala popri mne na bajku. Ona bola tak, možno tak, jak je tam, to šedé.
No.
Ale tak ja som si potom páčil, že Jacqueline, ona zastavila, tam sme sa spotkali a sme gadali, že pohoda.
No. <laughs> Żeście się spotkali, tak? Dotykała cię czy nie? Mówisz, że nie.
Iba sme mali sex.
Na rowerze czy bez?
Co?
Na rowerze czy bez?
Áno.
Za chwilę zapytamy jakiegoś przypadkowego przechodnia, co myśli o koronawirusie w Anglii. Za chwilę kogoś poszukamy, jest tu dużo ludzi. I'm sorry, I'm sorry.
Sorry, can I have one question for you? What do you think about coronavirus in UK?
Joj, že to je medveď, kurva, to je taký veľký pias. Kurva, mne normálne srdce vyskočilo.
<laughs> Myślę, że to niedźwiedź?
Ale videl si ho, nie?
No widziałem, ogon, no.
Kurva, ja, že to je oný medveď, mňa jebne.
I tam UFO lądowało na dole.
A to jak vieš?
Bo to jest stare takie, stare.
Ale jak to vieš?
Bo to żem czytał w newspaper, kurwa. Jest taka zasada, jeżeli autobusem jedzie żul, to potem żul wysiada z takiego autobusu, a taki autobus dalej jedzie żulem. Co powiesz o dzisiejszej kolejce, Lubomir?
Zajebista.
<laughs> Co to jest?
Nejaké železo.
Aha, jakiś metal, żelazo.
Neznám, nejaká pičovina.
To weź to, <laughs> zakop to z powrotem. Tak zwana majówka stulecia. Wracamy z Tesco. Wracamy z Tesco. Ziomek kupił bazylię. Obiadeniec będzie w domu nagrzmocił. Jak ci się jeździ?
Zajebisté.
Czemu chreszysz do mojego wideo?
Lebo aj ty hrežíš do môjho video.
Będę musiał szczekanie psa tu wrzucić, montować. A nie mam.
Aha, tu je jazvec.
Jesteśmy w miejscu.
Tu je jazvec.
No. Jesteśmy w miejscu, gdzie kiedyś wylądowało UFO.
To nie je pravda.
W 1943 roku.
To nie je pravda. To je pieskovisko pre deti.
Co?
Pieskovisko pre deti to je.
To znaczy?
No pieskovisko dla detí.
A, on mówi, że to jest pieskowisko dla dzieci. Ja się pytam, jaki pies? Piaskownica dla dzieci. I kolega odkrył, że tutaj jest co?
Jazvec.
Jazwec. Cokolwiek to znaczy. Na kolobieżce potrąciłeś gołębia. Czemu jechałeś tak szybko? Co my tu mamy? Tak, tu mamy niezły hajs. Tylko że to nie jest aktualne. Stoimy w kolejce i tu kolega strasznie obgaduje ludzi. Pokazuje wszystkich palcami. Mówię mu, że tak nie wolno, że tak się nie robi u nas. A tego jeszcze nie wiedzieliśmy. Automatyczny kosz na śmieci. Także super.
Ze 25 stopni, no może 30 za chwilę wyskoczy. Nie jest może najlepsza pogoda na podróżowanie dalekiej odległości, no ale tak wyszło. A za mną Tower of London i Shard. Już się przekręcę, żeby było widać. To jest Shard, najwyższy budynek Wielkiej Brytanii. I za mną Tower of London.